Kolejny tydzień, kolejny odcinek. Tym razem reintegracja mocno przyspieszyła i zaczyna się robić ciekawie. Ale zanim przejdziemy do omówienia odcinka, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych analiz Severance oraz marcowego odcinka specjalnego. Zaczynajmy! Odcinek rozpoczyna się od rozmowy między Markiem a Reghabi, która ma miejsce bezpośrednio po cliffhangerze z poprzedniego odcinka, kiedy to Mark przez swoją reintegrację miał halucynacje, w których zobaczył panią Casey, czyli swoją żonę Gemmę. Dowiadujemy się, że według Reghabi jest ona niezbędna Lumon z jakiegoś powodu. A jak wiemy, plik, nad którym pracuje Ini Marka, czyli Cold Harbor, jest bezpośrednio z nią związane i jego ukończenie zostało nazwane przez Drummonda najważniejszym wydarzeniem w historii planety, więc wiadomo, że coś jest na rzeczy. Następnie widzimy rozmowę pozostałych członków M D R, w trakcie której Dylan przekazuje im informacje na temat znalezionego za plakatem rysunku przedstawiającego hol eksportowy, który ukrył tam Irving przed swoim zwolnieniem. No i tak jak sądziłem, Dylan nie zapamiętał dokładnych instrukcji, jak tam się dostać. Zamiast tego postanowił jedynie przekazać tą wieść reszcie, aby ci mogli się tym zająć, bo sam nie chce stracić swojego przywileju, jakim są spotkania z Gretchen. Helly oferuje, że sama pójdzie do pokoju socjalnego, aby przynieść ten rysunek, po czym Mark zaczyna halucynować. Artykuły w lodówce zmieniają się na te, które ma w domu, w tym te dziwne fiolki z podejrzanym napojem oraz dwa piwa. Klasyka. Poza tym jest raczej pusto, chyba najwyższa pora zrobić zakupy, kolego. Halucynacje zaczynają robić się ciekawsze, bo widzimy połączenie jego domu z wystrojem Lumon. Później Mark wraz z Helly prowadzą rozmowę w miejscu, gdzie nikt ich nie podsłucha, czyli w jednej kabinie w toalecie. Da. I właśnie w tym miejscu Mark uznał za stosowne powiedzieć Helly, że przespał się z jej Auti, bo przecież nie wiedział, że to nie ona, ale w sumie to mu się podobało i miał te uczucia do niej jeszcze przed całą akcją z finału pierwszego sezonu. A to, jak to nazwał, współdzieleniem naczyń, złoto. Słusznie zdenerwowana Helly wychodzi, żeby sobie pospacerować w samotności i przemyśleć to wszystko. W tym czasie Mark wraca do pracy. Jak już Helly wystarczająco długo sobie pomyślała, to wróciła do Marka i wprost zaproponowała mu stosunek. Bezpośrednia ta kobieta, bo jak twierdzi, sama chce to przeżyć i nie fair jest to, że tylko jej Auti tego doświadczyła. Mark za to gotowy był jej wszystko opisać, ze szczegółami. No i ruszają w poszukiwaniu ustronnego miejsca. Wchodzą do biura, w którym biurka przykryte są folią. Z jednej z nich robią namiot między dwoma biurkami, po czym biorą się do roboty. Wątpię, aby Lumon zaopatrywało piętro rozdzielenia w prezerwatywy, więc tym razem wpadka murowana i młody Igen w drodze. Później, wracając do M D R, Mark dostaje krwotoku z nosa, więc udają się szybciutko do pani Huang, która zadaje sporo niewygodnych pytań, między innymi o halucynacje. I to wtedy właśnie okazuje się, że to wszystko to było właśnie wspomnienie jego Ini, a on był w piwnicy z Reghabi, pracując nad reintegracją. No i ta wpada na genialny pomysł zalania chipa przez otwór w czaszce, który Mark tak czy inaczej już ma. Dość inwazyjna ta metoda, ale kto co lubi.
Ten reaguje dość wybuchowo i nie zgadza się, po czym wychodzi coś zjeść do chińskiej restauracji, gdzie zresztą wciągnął ilość jedzenia dla dwojga. Kiedy już zbiera się, żeby zapłacić, do restauracji wchodzi Helena, po czym podchodzi do niego i zaczynają rozmawiać. Na początku jest dość niezręcznie, ale po czasie Helena zaczyna z nim flirtować. Żartując nawet, że powinna przedstawić go swojemu ojcu. Mówi również, że przykro jej z powodu śmierci jego żony Hany, po czym ten poprawia ją, że to Gemma. Helena próbuje udawać, że wie mniej niż wie tak naprawdę w rzeczywistości. Mark przez cały bieg rozmowy dziwnie się na nią patrzy. Mam wrażenie, że dzięki wspomnieniom swojego Ini wie, kto to jest. Przez co jest naprawdę ostrożny w trakcie rozmowy. Po wymianie uprzejmości Mark wstaje, aby wyjść i gdy tak sobie stoją naprzeciw siebie, wygląda to trochę, jakby chcieli się pocałować, albo przynajmniej Helena na to liczyła. No i ten wychodzi. W drodze do samochodu możemy zauważyć, że restauracja nazywa się Zufu, co według tłumacza Google znaczy dziadek. Co ciekawe, podświetlone jest tylko Fu, co zaś znaczy już ojciec, a więc Mark zostanie ojcem dziecka Heleny, bum, zagadka rozwiązana, koniec, możemy kończyć. Mark wpada do piwnicy i zgadza się na pomysł Regabi z zalaniem chipa, po czym przechodzą do akcji. Nie pokażę wam tego, bo wiecie, YouTube raczej nie byłby zadowolony. Po zakończonej procedurze Mark praktycznie od razu zaczyna doświadczać wspomnień swojego Ini, gdzie widzi między innymi miły czas z Helly oraz swoją halucynację z namiotu i panią Casey. Po czym słyszymy pukanie do drzwi. To Devon przyszła, aby pomóc mu obmyślić nowy plan infiltracji Lumon. Podczas rozmowy znowu halucynuje i naskakuje na siostrę, że przecież nie prosił jej o pomoc, po czym dostaje ataku i upada na ziemię. Z pomocą wybiega Regabi, co mocno dziwi Devon. No i właśnie, na chwilę przed jego upadkiem mignęły nam takie ujęcia. Przedstawiają one Gemmę najpierw w stroju pani Casey, a później w bardziej casualowym fioletowym sweterku. Następnie mamy zbliżenie na jej oko. Co to może oznaczać? Może to właśnie w tym swetrze Mark widział po raz ostatni swoją żonę przed wypadkiem? Dylan ma swoje kolejne spotkanie z Gretchen, czyli swoją żoną, to znaczy żoną jego Auti. To skomplikowane. Podczas którego rozmawiają na temat ich przeszłości, jak pierwsza randka, nurkowanie i inne zajawki jego Auti. I tak sobie flirtują, aż Dylan prosi o kolejnego przytulasa. No i czuć tu napięcie i całus wisi w powietrzu. Zresztą nie musimy na niego długo czekać, bo o właśnie jest o tutaj. Dużo całowania w tym odcinku. Później już w domu Gretchen okłamuje Dylana, mówiąc mu, że odwołali jej wizytę w Lumon. Czy całując się z Ini Dylana zdradziła swojego męża? Przecież to to samo ciało, tylko za sterami siedzi inna część jego osobowości. Jest to trochę niejasna sytuacja, bo o ile fakt, można by się kłócić, że to ta sama osoba, to jednak nie z tą wersją ułożyła sobie życie i ma do czynienia codziennie. Wydaje mi się, że z moralnego punktu widzenia jest to zdrada, ale ocencie to sami.
Miss Huang wchodzi do biura Milkshake'a, gdzie ten mówi jej o wczorajszej ocenie swojej pracy oraz że dzisiaj będzie zajęty i to ona ma zająć się w tym czasie piętrem rozdzielenia. Dowiadujemy się tutaj ciekawej rzeczy, bo Milchick mówi jej, że nie ukończy tego stypendium, dopóki nie uzna jej za gotową na Wintertide. Mogłoby to oznaczać, że jest ona w Lumon na swojego rodzaju praktykach, chociaż dla mnie zawsze będzie po prostu klonem Gemmy wyhodowanym na piętrze testowym w Lumon. Jak się okazuje, zajęciem Milchicka na cały dzień było trenowanie poprawnego zakładania spinaczy biurowych na kartki papieru. Wiecie, tak aby były w dobrą stronę i nie wprowadzały w błąd, no bo każdy zwraca na to uwagę i hańbą jest robić to źle. Jak już tak sobie potrenował, staje przed lustrem, aby wyzbyć się swojego drugiego problemu, jakim jest używanie zbyt wyrafinowanego słownictwa. No i co tutaj dużo mówić, wczuł się chłopak do tego stopnia, że aż zaczął się trząść. Mam wrażenie, że coś w nim pękło po ostatnich wydarzeniach i może być teraz nieprzewidywalny, co tylko utrudni naszemu M D R snucie swoich intryg. Tak przy okazji, to ujęcie jest bardzo ciekawe. Ze względu na oświetlenie i pracę kamery niemożliwe byłoby nagranie jej bez odbicia obiektywu w lustrze. Więc najprawdopodobniej ten pan tu to wcale nie Milchick, a dubler, kiedy aktor siedzi za szybą. Sporo pracy włożono w tą scenę, ale moim zdaniem było warto, bo pokazała dosadnie, jakie zmiany w nim zachodzą. Przejdźmy zatem do Irvinga i jego kolacji z Bertem i Fieldsem. Jeszcze przed ich domem zerwał on nalepkę z ceną z wina, aby ci nie znali jego prawdziwej ceny. Nie jest raczej tak drogie, jakby chcieli. A no i Irving samym posiadaniem grzebyka do wąsów zaplusował u mnie jako u brodacza. Po czym wchodzi do środka. Ktoś jeszcze zauważył, że Fields to nie ten sam mężczyzna, co w finale pierwszego sezonu? Nie? No trudno. Ciekawe, czy to tylko zwykły recast, czy może ma to mieć jakieś głębsze znaczenie. Tak czy inaczej, panowie żyją raczej na bogato. Interakcje tej trójki momentami są dość niekomfortowe. Wyczuć można, że Fields jest nieco zazdrosny. Panowie opowiadają historię, jakoby to Jezus naprowadził Berta do zostania rozdzielonym pracownikiem. A w jaki sposób? Otóż był on raczej łobuzem, hultajem i wszystkim co najgorsze, przez co do nieba raczej nie pójdzie. Dlatego też panowie pojechali razem pociągiem do kościoła. A tam na kazaniu pastor mówił akurat o rozdzieleniu i o tym, że według kościoła inni i auti posiadają oddzielne dusze. Słysząc to, Bert z Fieldsem doszli do logicznego wniosku, że dzięki temu chociaż jakaś jego część będzie mogła cieszyć się niebem, podczas gdy oryginał będzie się smażyć w piekle. Bardzo ciekawa teoria, nie jeden by się nie powstydził takiej. Co ciekawsze, Fieldsowi wymsknęło się, że Bert pracował jako rozdzielony od dwudziestu lat, podczas gdy oficjalnie program wystartował jakieś dwanaście lat temu. Oznacza to, że Lumon kłamało w tej sprawie, jak w wielu innych, więc jak najbardziej jest to prawdopodobne. Bert jednak twierdzi, że było to dziesięć lat, nie dwadzieścia, nie, nie, nie. Później, gdy Irving wychodził, próbował się jeszcze dodatkowo tłumaczyć z tego faktu.
W trakcie tego przyjemnego, wcale nie niekomfortowego spotkania, pan Drummond, korzystając z dorobionych kluczy, włamał się do mieszkania Irvinga i przejrzał znane nam z finału pierwszego sezonu przedmioty, czyli między innymi listę rozdzielonych pracowników Lumon. To jest jeden z powodów, przez który nadal uważam, że Bert jest agentem Lumon i próbuje wybadać Irvinga. Ach, cóż to był za odcinek. Pełen trójkątów miłosnych. Mieliśmy wątek Heleny, Marka i Helly, Gretchen i obu Dylanów oraz oczywiście Irvinga, Berta i Fieldsa. Dodatkowo Milchickowi puściły nerwy. No i przede wszystkim mocno ruszyła reintegracja, więc następne cztery odcinki zapowiadają się naprawdę ciekawie. A skoro już o reintegracji mowa, to naprawdę jest to ciekawy proces, bo jakby się nad tym zastanowić, jest to połączenie ze sobą dwóch zupełnie oddzielnych bytów, tworząc coś zupełnie nowego. To znaczy po zakończonym procesie Mark nie będzie już tą osobą, którą znamy. Nie będzie już Auti ani Ini, powstanie swojego rodzaju zlepek obu. Co może nieść wiele niespodziewanych konsekwencji. Chociażby to, że Mark S. jest zakochany w Helly. Jak wpłynie to na jego stosunek do Gemmy po reintegracji? Które z uczuć okaże się silniejsze? Jest to na pewno temat, nad którym można by myśleć godzinami. Przejdźmy teraz do komentarzy pod ostatnim odcinkiem, a tutaj klasycznie poruszymy temat przedstawiony przez Adriana Kricha B cztery P. Mam wrażenie, że ten segment powinien się nazywać Teoria Adriana, ale przejdźmy do tematu. Taka nowa teoria na bazie trzech faktów. Pani Huang mówi do Milchicka, że nie pochwala pogrzebu, bo mogą poczuć się jak ludzie. Helena w rozmowie z Drummondem nazywa inni zwierzętami. Helena w nagraniu mówi do Helly, ja jestem osobą, ty nie jesteś osobą. Ludzie na kierowniczym stanowisku chyba wiedzą, że kiedy człowiek przechodzi w stan ini, to jest to jakby świadomość pochodząca ze zwierząt, więc niby nie są ludźmi. Człowiek przez wieki wykorzystywał zwierzęta do wielu prac, pozyskiwał z nich produkty do spożywania. Ostatni wiek pokazuje, że zaczęliśmy adoptować niektóre zwierzęce organy i zastępować je jako w miarę kompatybilne. Film poszedł dalej i chce pokazać, że możemy pozyskać z nich również samo życie, czy świadomość istnienia. Po drobnej adaptacji czy rafinacji wszczepiać do mózgów martwych ludzi i ożywiać ich. Wyjaśniałoby to miejsce położenia miasta Kier, gdzie to ciągle jest zima i zimno. W takich warunkach ciała martwych ludzi zamrożone mogą długo czekać na ponowne ożywienie. To tłumaczy informacja Regabi, że Lumon ma swoich ludzi w kostnicy i Cobel, która ma nadzieję ożywić jakiegoś zmarłego krewnego, może mamę lub siostrę. Kto zamrożony czeka na swoją kolej ożywienia. W tej teorii kozy są nośnikami życia, czy też świadomości istnienia. Gdy dorosną, trafiają na poziom, na którym otwiera się im głowy i pozyskuje jakoś ich świadomość. Koza w tym stanie ma określony czas życia, tak samo jak określona jest żywotność pliku, który rafinują rafinerzy. Rafinerzy w jakiś sposób oczyszczają tą kozią świadomość, a w podziemiach wgrywa się na nią podstawową ludzką wiedzę. Świadomość ta w postaci chipu wędruje do ludzkiej głowy i w ograniczony sposób korzysta z reszty mózgu swojego władcy, Auti, i staje się jej niewolnikiem do pracy lub znoszenia cierpienia. Ot takie zwierzę robocze do pracy, ale w głowie.
Na zewnątrz dla mediów reklamuje się to jako proces integracji, podzielenia świadomości człowieka, a tak naprawdę wciska się do głowy zupełnie nową zwierzęcą świadomość, tylko zaadaptowaną na ludzką. Dlatego ci, co znają prawdę, traktują inni jako nie osoby, a zwierzę robocze do pracy. Ta kozia świadomość tłumaczy bardzo wiele zagadek filmu. Jest to bardzo ciekawa teoria i myślę, że może mieć w sobie ziarnko prawdy. Jednak na ten moment wydaje mi się, że mamy za mało informacji, aby ją potwierdzić, a tym bardziej wykluczyć. Moim zdaniem jednak, gdyby faktycznie działało to w ten sposób, Helena nie zdecydowałaby się przejść procesu rozdzielenia, bo mogłaby się przez to czuć w jakiś sposób nieczysta. Poza tym Ini i Auti mają wspólne cechy, takie jak poczucie humoru, sposób wypowiedzi czy inne cechy charakteru, przez co wydaje mi się, że chip ma raczej kontrolę nad ośrodkiem mózgu odpowiedzialnym za pamięć krótko i długotrwałą, trochę jakby wydzielał odpowiednie miejsce dla Ini i stawiał dookoła płot, tworząc swojego rodzaju zagrodę, w której świadomość Ini przebywa. Dzięki, Adrian. Zachęcam do pozostawienia swoich przemyśleń i teorii w komentarzach. Tymczasem, jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić po sobie czegoś pozytywnego oraz zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych analiz serialu Severance. Ja byłem Michał z kanału Zakadrowany. Siema!